Witajcie kochani. Przebudzenie nie zawsze jest łatwe. Rozpoczęcie swojej drogi w rozwoju nie zawsze jest proste. Nie od razu będzie idealnie. To, co jest w Twoim sercu, te marzenia i plany, często są przykryte stertami różnych śmieci, które ktoś wrzucał w Twoją głowę przez całe życie. Żeby dokopać się do Twojego prawdziwego wewnętrznego głosu, do tego, kim pragniesz być, jaki jest Twój cel w tym życiu, jakie są Twoje talenty, co kochasz. Żeby do tego się dokopać, musisz czasami przerzucić naprawdę bardzo dużo różnych śmieci. Wyrzucić je ze swojej głowy, ze swojego serca, oczyścić się. Oczyszczanie nie jest łatwym procesem. Jest bardzo trudne, żmudne i czasami budzi w nas poczucie beznadziei. Ale trzeba po prostu przerzucać to wszystko. Jeżeli jest ci smutno, jeżeli jest ci trudno, to nic złego. Jesteś w procesie, to minie. A kiedy to minie, zobaczysz, że ten moment, ten, który był najtrudniejszy, tak naprawdę był ci niezbędny. Bo właśnie podczas tego trudnego okresu w twoim życiu wykształciłeś w sobie umiejętności, które pozwolą ci budować twoje wymarzone życie. Dlatego przyjdą lepsze dni. One już są. Te dni, to, że jest ciężko, nie znaczy, że jest źle. Posłuchaj, te lepsze dni już są. Tylko ty jeszcze tego nie widzisz, bo twoja perspektywa teraz jest bardzo ograniczona. Widzisz tylko obecny problem, obecną sytuację, obecny kryzys. Nie widzisz, ile darów ze sobą niesie ta sytuacja. Dostajesz teraz dary. Ta sytuacja przynosi ci dary, które rozpakujesz w przyszłości. Dlatego ciężko docenić, jakie to są dary, jeżeli jeszcze ich nie możesz rozpakować w tym momencie. Dlatego im szybciej przejdziesz przez ten proces, tym szybciej zobaczysz, jak ważny on był dla ciebie. Przez cokolwiek przechodzisz w tym momencie, z czymkolwiek się teraz mierzysz, gwarantuję ci, że ten okres minie. Może trwać. Im dłużej trwa, tym więcej być może masz do odkopania, tym więcej musisz się nauczyć. A skoro tak wiele musisz się nauczyć, to jak myślisz, jakie wszechświat ma wobec ciebie plany, skoro tak bardzo, bardzo porządnie cię przygotowuje? Im dłuższy bieg, tym dłuższe przygotowania. Im większy cel, tym większe wymagania. Jeżeli masz wielkie marzenie, musisz być wielce przygotowana do życia w spełnieniu.
Zawsze błogosławieństwa niosą ze sobą jakieś przeciwności. Coś, przez co musisz przejść, żeby dotrzeć do tych błogosławieństw. Pomyśl, czy to nie cudowne ze strony wszechświata, że tak o ciebie dba, że chce cię tak perfekcyjnie przygotować na życie w twoich marzeniach? Tak, żebyś w momencie, w którym twoje marzenia się spełnią, była w 100% szczęśliwa, mogła cieszyć się rezultatami swoich manifestacji i żebyś nie miała żadnych braków, żebyś potrafiła zarządzać tym, co dostajesz i żebyś potrafiła to wszystko wykorzystać dla swojego dobra i dobra innych. Jeżeli masz bardzo trudną sytuację, pomyśl, ilu ludziom będziesz mogła pomóc, jeżeli ty przejdziesz przez tą sytuację w przyszłości. Będziesz oparciem dla ludzi, którzy przechodzą przez podobne rzeczy. Czy to nie cudowne, że twoje przejścia mogą pomóc komuś innemu? To niesamowite, bo i ty na tym korzystasz, i inni też. Ty wykształcasz w sobie nowe umiejętności, poznajesz siebie, szlifujesz swój charakter i odkrywasz swoje serce. A potem możesz pomagać innym robić to samo. Pamiętaj też, że wszyscy jesteśmy połączeni i to, co teraz przechodzisz, to nie tylko dla ciebie, ale też dla innych. Tak samo jak być może spotykasz w swoim życiu kogoś, kto ci pomógł, kto dał ci dobrą radę, bądź wsparł w najtrudniejszym momencie. Najlepiej i najmocniej wspierają ci, którzy sami przeszli przez ciężkie rzeczy. Bo pomyśl sobie, jeżeli masz ciężką sytuację i pociesza cię osoba, która nigdy nie miała tak ciężkiej sytuacji, to czy uwierzysz jej, że faktycznie będzie dobrze? Czy bardziej uwierzysz i bardziej weźmiesz sobie do serca słowa osoby, która przeszła przez to samo, przez co przechodzisz ty w tym momencie? Czy to nie podniesie cię na duchu o wiele bardziej, jeżeli ktoś, kto był w twoim położeniu, powie ci: słuchaj, moja sytuacja się zmieniła, twoja też się zmieni. Prawda, że to o wiele bardziej trafia do twojego serca? Cały czas odkopujesz swoje prawdziwe oblicze, swoje serce, swoje marzenia. Nie zacznij zakopywać ich z powrotem tylko dlatego, bo przez chwilę jest trudno. Kiedy robisz trening i pot leje się z twojego czoła i mięśnie cię bolą, czy myślisz sobie, och, skoro pot mi się leje i już mnie bolą mięśnie, to znaczy, że ten trening nie działa? On właśnie dlatego działa, bo się pocisz, po tym to poznajesz. Po tym poznajesz, że ten trening da ci efekt. Po tym, że czujesz zmęczenie, że czujesz, jak twoje ciało pracuje. I to samo się dzieje teraz w twoim życiu. To, że cię boli, to, że jest ci trudno, to znaczy, że coś się dzieje, że coś się zmienia i że to działa.
Przebrniesz przez to. Obiecuję Ci, że to minie. Poddaj się procesowi. Po prostu się poddaj procesowi i nie walcz z tym, co się dzieje. Zrozum to. Bądź otwarta na to, co płynie z tej sytuacji dla Ciebie i przyjmij to, co Cię buduje. Życzę Ci pięknego dnia.